Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja robię gruzińskie CHACZAPURI. To jest taki serowy chlebek, a na końcu dodaje się żółtko lub jajko, jak kto woli. W misce mam przygotowane 350 gramów mąki, to jest na dwa takie porządne chlebki, ale to za chwileczkę. Teraz rozrobimy drożdże, ponieważ będę używał świeżych drożdży. Mam przygotowane mleko, ciepłe mleko. Jego jest tutaj 220 ml. I wrzucam, wkruszam do osobnego naczynia 18 gramów świeżych drożdży. Wsypuję szczyptę cukru. Zalewam to ciepłym mlekiem. I czekam jakieś 15, może 20 minut, aż drożdże się spienią. Wtedy będą gotowe, żeby dodać je do mąki. Jakiego sera użyję? Mam tutaj troszeczkę innych serów, ponieważ tego oryginalnego sera, który daje się do CHACZAPURI, nie dostałem. To tamten ser nazywa się suluguni i bardzo ciężko jest go u nas w kraju dostać, ale w zastępstwie znalazłem, to jest ser kaszubski z krowiego mleka. Idealnie się do tego będzie nadawał. Do tego dołożę trochę mozzarelli i trochę fety. Teraz to wszystko zetrę na tarce. Aha, ile sera? Przeważnie daje się 1 do 1. Jeżeli mamy 350 gramów mąki, to dodajemy mniej więcej tyle samo sera. Jeżeli masa serowa będzie za rzadka, możemy dosypać łyżkę mąki lub gotowane ziemniaki. Również są mile widziane. Zajrzyjmy do naszych drożdży, bo już widzę, się pięknie spieniły, więc teraz będziemy wyrabiali ciasto. Do ciasta jeszcze dodaję szczyptę soli i wyrabiamy. Ciasto musi być stosunkowo luźne. I tak wyrobione ciasto, zobaczcie, jak jest ono mięciutkie i elastyczne, ale ono jeszcze bardziej zwiększy swoją elastyczność i delikatność po wyrośnięciu. Teraz to przykryję ściereczką, najlepiej zwilżoną, i odstawię na jakieś półtorej godziny, żeby wyrosło. No i ciasto moje wyrosło. Deszcz się rozpadał zamiast śniegu, co bardzo ubolewam, bo chciałbym wyjść na zewnątrz, na śnieg z kociołkiem, ale niestety nie mam w tej chwili możliwości. Więc działamy, działamy.
I dzielę na dwie porcje. Mniej więcej równe, jak się uda. I teraz będziemy formowali nasze łódeczki. Ponoć w oryginalnym przepisie wałka się nie używa. Teraz dajemy około 150 gramów sera. Zlepiamy jak pieroga. To jest taki najłatwiejszy sposób, jaki można lepić właśnie CHACZAPURI. Teraz to odwracam, delikatnie przyciskam, formuję końcówki, a tutaj przetnę nożem i delikatnie wywinę. I jedno CHACZAPURI gotowe, więc przekładam je teraz na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Zrobimy drugiego. I tak przygotowane chlebki wkładam teraz do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na jakieś 15, może 20 minut. No i chlebki już się prawie upiekły. Teraz jeszcze musimy włożyć jajko i jeszcze raz przez 5 minut zapiekać. Jeszcze troszeczkę masła, ale masła jeszcze później dołożymy więcej. I wkładam jeszcze na 5 minut do piekarnika. 5, może 6 minut, no zobaczymy. Chlebki zrobione, jak one cudownie wyglądają. A jak pachnie. Teraz jeszcze na górę dołożę troszeczkę masła. No to próbujemy. Należy odłamać tutaj końcóweczkę. Pięknie wypieczony jest, zobaczcie. I teraz moczymy to wszystko razem. Jajko, ser i masło.
Tak się prawidłowo je tą potrawę. A jest niesamowicie pyszna. Wow. Nic dodać, nic ująć. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i takich wypieków pięknych. Gruzin, który to wymyślił, powinien dostać Nagrodę Nobla.